Staram się unikać jakiegoś takiego patosu, czy mówienia, mówienia, że Kraków jest wyjątkowy, no ale, ale co zrobić?
To jest, to jest pan senator. A to jest pani poseł, tak?
No jest, tak? Jest to magiczne miejsce.
Kto tak powiedział?
My jak zaczynaliśmy parę lat temu, no już wiele lat temu, promować tango w Krakowie jako, jako, jako zjawisko w ogóle.
A wie pani co, że czasem ludzie dla przekory demonstrują w ramach tego komitetu, w ramach tego komitetu, tej partii ogłoszono.
Dla wielu ludzi to jest po prostu sposób spędzania czasu. Bardzo, nam się wydaje, że bardzo dobry.
I to nie, nie, tylko żeby dobrze było policzone.
I wtedy zobaczyliśmy, jak to fajnie pasuje, klimat Krakowa i właśnie klimat tanga.
Myśli pani? A.
I, i, i to po prostu tak kliknęło. Radio Kraków no zawsze we wszystkich imprezach, które, które gdzieś się pojawiają w, w krakowskim tangu, to Radio Kraków gdzieś istnieje, tak?
Aha, czyli bardziej teren.
Jest, jest patronem medialnym, także my tutaj wiele razy byliśmy. Pierwszy raz dawaliśmy pokaz w, w, w radiu, to jest, jest taka wyjątkowa rzecz, ale tak całkiem serio, to, to dzisiaj stworzył się tu naprawdę fa- no fajna imprezka. Cudowna atmosfera i to trzeba powiedzieć, że to po prostu jest nasza wszystkich wspólna robota, tak? Orkiestry, nas i, i publiczności. No cudowna publiczność, która my tak bierzemy trochę energii, tak rzucamy w kierunku publiczności, a ona ją bierze z takim zrozumieniem, odrzuca do nas, więc, więc to taka fajna gra.
Też nagle, wiesz, wielka chętna. Najpierw awantury, dyskusje w tym Zakopanem mordobicia na górze, a teraz ona kandydatka wielka się zrobiła.
Bardzo, bardzo nam się podobało. Bardzo, bardzo się podobało.
Generalnie było ym, dość ciężko, ale jest to rzecz, którą da się ogarnąć. Y, jakby trzeba było uważać, żeby te cienkie obcasy nie weszły y, między kostki i nie wbiły się y, w mech. Natomiast wiadomo, jak się jest dobrym, to wszędzie można zatańczyć.
Wieczór, bo no, tango to jest raczej takie wieczorne zjawisko, rzadko, rzadko tańczymy o tej porze, chyba że się przedłuży impreza, no to, no to się zdarzy. Yy, więc w klubie Masada o godzinie dziesiątej do pierwszej tam jesteśmy, co wtorek. Albo teraz jeszcze jest szansa, bo w wakacje prowadzimy też milongę, tak jak Grzegorz mówił, to jest takie miejsce, gdzie się przychodzi potańczyć po prostu. Ludzie przychodzą, uczą się tego nie po to, żeby umieć, tylko po to, żeby tańczyć, żeby się bawić, żeby tańczyć z innymi ludźmi. I, i więc to miejsce to jest altana na plantach, altana muzyczna y, przy y, kafe Zakopianka. Tam na tyłach Teatru Słowackiego taka altana piękna na, na, na plantach i tam w piątki wieczorem zapraszam.
W ten piątek ostatni raz w tym sezonie organizujemy milongę w altanie na Plantach.
Stylet, elle tient plus la charge. Tu sais pourquoi? Moi, j'en ai connu des voitures et des batteries à plat.
Od dwudziestej do mniej więcej do północy, czasami do pierwszej.
Une fois que tu as fait et que tu as mis en marche le garage et que tu fais un petit tour, elle redémarre toute seule.
Zapraszamy serdecznie, można pooglądać, posłuchać tang.
Si elle redémarre pas, c'est que ce qu'elle a chargé, elle l'a pas gardé.
Po, myślę, że każdy może się tam dobrze bawić.
La batterie ne tient plus la charge.
Z perspektywy kawiarnianego ogródka to naprawdę bardzo fajnie wygląda.
Et à mon avis, l'ampoule Bien sûr.